Cześć! Dziś zaprezentuję Wam przytulne, niedawno wyremontowane mieszkanie w spokojnej i bardzo zielonej części Bemowa. To idealne miejsce do ładowania baterii w domowym zaciszu. Nazywam się Apolonia Aleksandrowicz i zapraszam na prezentację. Mieszkanie składa się z trzech pokoi, w tym przestronnego salonu z aneksem, dwóch łazienek oraz dużego balkonu, z którego rozpościera się cudowny widok na kojącą zieleń. Niespełna dwa lata temu przeszło generalny remont obejmujący wymianę podłóg, wykonanie gładzi, wymianę wszystkich mebli na nowe, nową kuchnię, remont toalety oraz wymianę drzwi wewnętrznych. Połączony salon z kuchnią sprawiają, że mamy komfortową część dzienną. Dzięki południowej ekspozycji do okien w ciągu dnia leniwie wlewają się promienie słoneczne. W pełni wyposażona kuchnia oraz meble wykonane na zamówienie kryją w sobie wiele powierzchni do przechowywania. Salon z wygodną kanapą jest idealnym miejscem do rodzinnych spotkań. Także w tej części zadbano o miejsce na rzeczy domowników. Wyjdziemy stąd również na ponad dziewięciometrową loggię z pięknym, niczym nie przesłoniętym widokiem na zieleń. Kierując się w głąb mieszkania, odnajdziemy przestrzeń prywatną, a tym, co dzieli dwie strefy, jest toaleta oraz kawałek dalej łazienka z wygodną wanną. Większa sypialnia posiada optymalny układ kwadratu i aż czternaście metrów powierzchni użytkowej. Wspaniałe miejsce, które może pełnić funkcję nie tylko sypialni. Spokojnie może stanąć tutaj biurko do pracy lub dodatkowe szafy. Druga sypialnia, nieco mniejsza, ma powierzchnię dziesięć i pół metra kwadratowego. Okna sypialni wychodzą na ciche patio. Mieszkanie znajduje się na kameralnym, ogrodzonym oraz chronionym osiedlu, będącym realizacją odznaczającego się wysoką jakością dewelopera. Składa się z budynków czteropiętrowych wyposażonych w windę. Do mieszkania przynależy miejsce postojowe w hali garażowej. W najbliższej okolicy dostępna jest pełna infrastruktura: żłobek, przedszkole, szkoła oraz Wojskowa Akademia Techniczna, do której możemy udać się dziesięciominutowym spacerem. Tuż obok budynku znajduje się Fort Blizne, idealny na spacery. Kawałek dalej mamy jeszcze dwa parki. Świetną komunikację zapewnia przystanek autobusowy zaraz przy wyjściu z osiedla, którym w kilka minut dojedziemy do planowanej stacji metra. Zmotoryzowanych ucieszy fakt łatwego i szybkiego wyjazdu na trasę S osiem. To, co charakteryzuje to mieszkanie, to dobra energia, jaka tu panuje, wysoki standard wykonanego niedawno wykończenia oraz przepiękny widok z dużego balkonu. To miejsce, w którym po prostu czujesz się dobrze. Zobacz sam, zadzwoń i umów się na prezentację.